Dzień dobry. Dzisiejszy temat to Wyżyna Lubelska. Dzisiaj opowiem Wam o krajobrazie wyżynnym oraz o krajobrazie rolniczym na przykładzie Wyżyny Lubelskiej. Zobaczcie, gdzie jest Wyżyna Lubelska. Tutaj na mapie na kolor pomarańczowy macie zaznaczone, gdzie w Polsce występują wyżyny. A Wyżyna Lubelska występuje na wschodzie, blisko granicy z Ukrainą i tą Wyżynę Lubelską ja zaznaczyłam tutaj taką czarną pętlą. Czyli cały ten obszar tutaj w tej pętli to jest właśnie Wyżyna Lubelska. Teraz opowiem Wam, jaki jest krajobraz na Wyżynie Lubelskiej i jakie są jego elementy. Tutaj na zdjęciu macie właśnie Wyżynę Lubelską i widzicie, że na tej wyżynie występują wzniesienia. Ten teren jest taki mocno pofałdowany. Ale na tej wyżynie są głównie pola uprawne, czyli tereny, które zmienił człowiek po to, żeby uprawiać na tej ziemi różne rośliny. I tutaj właśnie na tym zdjęciu widzicie, że są pola uprawne i one tworzą takie piękne, kolorowe pasy na tym wyżynnym, pofałdowanym terenie. Poza polami uprawnymi na Wyżynie Lubelskiej występują nieliczne lasy mieszane i w tych lasach bardzo często występują wąwozy. Wąwozy to jest bardzo taka ciekawa forma ukształtowania terenu i tu na tym zdjęciu właśnie macie wąwóz. Zobaczcie, wąwóz to jest zagłębienie w terenie, które ma takie wąskie dno. Tutaj to właściwie jest taka ścieżka, która prowadzi w lesie, na której się zmieszczą, nie wiem, dwie osoby i to zagłębienie ma takie bardzo tutaj strome brzegi, praktycznie takie pionowe. Zobaczcie na następnym zdjęciu, tutaj też jest wąwóz i na nim jeszcze lepiej widać, że jest bardzo wąski tutaj na dole i że ma takie tutaj strome zbocze, bardzo strome. Tutaj to jest taki dół, takie zagłębienie w terenie właśnie o bardzo stromych zboczach i wąskim dnie. I wąwozy najczęściej są długie. I widzicie tutaj, że ten wąwóz się ciągnie, tam jeszcze można się tym wąwozem przejść. I takie właśnie wąwozy występują na Wyżynie Lubelskiej.
Teraz Wam opowiem o tym, jakie jest rolnictwo na Wyżynie Lubelskiej i dlaczego tam to rolnictwo tak się rozwinęło. Na Wyżynie Lubelskiej są takie specjalne skały. Są to skały lessowe. I tutaj na tym zdjęciu widzicie taką skałę. Tutaj widać skałę lessową. Ma ona taki kolor żółtawy, wygląda trochę jak piasek, ale to nie jest piasek, bo to jest skała. I ta skała jest zbudowana z pyłów. I właśnie na takich skałach lessowych, które występują na Wyżynie Lubelskiej, są bardzo, bardzo żyzne gleby. A wiecie już, że żyzne gleby to są takie, na których lepiej rosną rośliny. I dlatego właśnie ze względu na te żyzne gleby na Wyżynie Lubelskiej jest bardzo dużo pól uprawnych, ponieważ tam te rośliny bardzo dobrze rosną. I jakie to są pola uprawne? Na Wyżynie Lubelskiej uprawia się pszenicę. Wiecie, co to jest pszenica? Już się o tym uczyliśmy. Tu macie pole pszenicy. Pszenica to jest zboże, które ma takie grube kłosy. Z pszenicy produkuje się mąkę pszenną, a potem z tej mąki można upiec chleb, bułki albo jakieś ciasta. Także jest to bardzo ważny produkt, który właśnie się uprawia na Wyżynie Lubelskiej. Na Wyżynie Lubelskiej też się uprawia buraka cukrowego i tu macie właśnie pole buraka cukrowego. Z buraka cukrowego potem się robi cukier, czyli też bardzo ważny produkt dla człowieka. Na Wyżynie Lubelskiej też jest bardzo dużo pięknych, żółtych pól rzepaku. Tu macie właśnie pole rzepaku. On, tak jak wiecie, już kwitnie na żółto. Rzepak to jest roślina oleista, z której robi się olej rzepakowy, także też bardzo ważny produkt dla człowieka. Z rzepaku pszczoły też robią miód rzepakowy, o czym też już wiecie, także też drugi ważny produkt dla nas, dla ludzi, który właśnie jest uprawiany na Wyżynie Lubelskiej. Na Wyżynie Lubelskiej uprawia się również tytoń i tu widzicie pole tytoniu, widzicie liście tytoniu i z tych liści, jak te liście się osuszy, to właśnie się produkuje tytoń, z którego potem się robi papierosy i inne wyroby tytoniowe.
Na Wyżynie Lubelskiej również uprawia się chmiel i tu macie pole chmielu. Chmiel to jest taka roślina pnąca, ona się pnie po tych tutaj palach, które występują na tym polu. Zobaczcie, jak chmiel wygląda z bliska. Chmiel ma takie ładne kwiaty, które się potocznie nazywają szyszki chmielu. I z chmielu potem produkuje się piwo, które dorosłe osoby czasem piją. Nie ma jakby w tym nic złego, jak od czasu do czasu osoba oczywiście dorosła napije się piwa i to piwo właśnie jest robione z takiego chmielu. Teraz już opowiedziałam Wam o rolnictwie na Wyżynie Lubelskiej, a teraz powiem Wam o różnych bardzo ciekawych i pięknych miejscach, które możemy odwiedzić właśnie w wakacje, które są na Wyżynie Lubelskiej i to będą miasta, które tam są. To są nieduże miejscowości, które mają bardzo dużo zabytków. I oczywiście w tych miastach będzie krajobraz miejski. Jednym z miast Wyżyny Lubelskiej jest Nałęczów. Nałęczów to jest taka nieduża miejscowość uzdrowiskowa, w której jest park zdrojowy i właśnie ten park zdrojowy macie tutaj na zdjęciu. Z Nałęczowa pochodzi też woda mineralna, która ma dużo minerałów, taka bardzo znana, którą możecie kupić w sklepie. Tutaj macie kolejne miasto, jest to Kazimierz Dolny. Kazimierz Dolny też jest niedużym miastem, jest miastem położonym nad Wisłą i tu macie zdjęcie starówki w Kazimierzu Dolnym. Widzicie, że tutaj na tej starówce są bardzo ładne kamienice. W Kazimierzu Dolnym możemy również zobaczyć ruiny zamku. I tu macie ruiny takiego bardzo starego zamku. Tutaj widzicie te ruiny tego zamku z bliska. Warto do tego Kazimierza pojechać, żeby właśnie takie stare ruiny zamku zobaczyć. W Kazimierzu Dolnym również możemy zobaczyć basztę. Tutaj macie ją na zdjęciu. To baszta to jest taka wieża właśnie kamienna, stara. I tutaj na tą basztę można wejść w Kazimierzu Dolnym i można sobie zobaczyć okolice z góry. To też bardzo ciekawe miejsce w Kazimierzu Dolnym. W Kazimierzu Dolnym też warto wejść na Górę Trzech Krzyży. To jest właśnie ta góra. I z tej góry też mamy piękny widok na cały Kazimierz Dolny oraz na Wisłę.
Kolejnym miastem, o którym chciałam Wam powiedzieć, jest Lublin. Lublin jest największym miastem na Wyżynie Lubelskiej. Warto też to miasto odwiedzić. Też zobaczcie, ma piękną starówkę z pięknymi kamienicami. A teraz chciałam Wam powiedzieć o kolejnym mieście, bardzo ciekawym i bardzo pięknym i bardzo starym. Całe to miasto jest zabytkiem. Tutaj na tym zdjęciu macie rynek tego miasta. Jest to Zamość i tu widzicie piękną, wysoką wieżę ratusza w tym mieście i w tym mieście są takie piękne, popatrzcie, kolorowe kamienice. I tu macie zdjęcie tych kamienic z bliska. Widzicie, że one mają takie piękne, żywe kolory. To jest czerwona, to jest żółta, to jest zielona. Warto do tego Zamościa przyjechać, żeby go zwiedzić i zobaczyć te piękne kamienice. W Zamościu jest również park zdrojowy, do którego możemy sobie pójść i możemy tam sobie w tym parku pięknym pospacerować. To już wszystko, co chciałam Wam powiedzieć o Wyżynie Lubelskiej. Chciałam teraz na koniec jeszcze tylko dodać, co możemy właśnie w czasie wakacji zrobić, jeżeli jesteśmy na Wyżynie Lubelskiej. Nie ma tam jezior, nie ma tam za dużo rzek, nie ma tam oczywiście też morza, ale możemy zwiedzić te zabytki, o których Wam opowiadałam w tych pięknych miastach, oraz warto jest pójść do tamtejszych lasów i zobaczyć te bardzo ciekawe formy ukształtowania terenu, jakimi są właśnie wąwozy. Więc na Wyżynie Lubelskiej na wakacje warto zwiedzić miasta oraz zobaczyć tamte wąwozy. To już wszystko na dzisiaj. Zachęcam Was do tego, żebyście na Wyżynę Lubelską pojechali i zobaczyli te piękne zabytki, które tam występują. Do zobaczenia!